Zapytam Cię od razu, co Ci się najbardziej podoba w tej dwunastej nadchodzącej edycji Top Model?
E, wszystko. <laughs> Jak mogę powiedzieć inaczej. Wiesz co, nie, co sezon jest super, bo mamy e, niesamowitych kandydatów. E, Co sezon widać, że oglądają nasz program, że się szykują na ten program, wiedzą, co będziemy od nich e, chcieli. No i coraz fajniejsi ludzie przychodzą. Myślę, że ten sezon będzie dużo niespodzianek e, z różnymi fajnymi, e, jak to się mówi, zadaniami, sesjami, ale ja myślę, że, że ludzie kochają ten program i też myślę, że najfajniejsze jest właśnie progress tych uczestników, że to jest takie najbardziej e, niespodzianka, że ktoś może przyjść do nas na casting, no i myślimy, że jest super, a nie jest tak, że ktoś inny zrobi e, super fajny a, progres i, i ktoś inny jest nasz, nasz favorite. Że to też dla nas jest, że do końca nie wiemy sto procent, kto wyjdzie do finału.
A czy już teraz na tym etapie możesz nam zdradzić, czy przeczuwasz w kimś taki ogromny potencjał na gwiazdę?
E, jako gwiazdę to może nie, ale jak, znaczy, wiesz co, jest jedna osoba, która jest bardzo taka e, aktorska, że może się uda jej jako gwiazda, jak będzie umieć też, znaczy wiesz, może też jej, jej się uda w modelingu, bo ma taką energię w sobie, taką ma przepiękną twarz, nie jest wysoka, ale no myślę, że ona może zrobić show, taki może mieć karierę na dużym poziomie. Czy modeling to nie wiem, ale twarz ma piękną, to może, może bardziej komercyjną karierę zrobić.
Mhm.
Też jest osoba, druga dziewczyna, która ma, może tak naprawdę do Margot Robbie jest podobna, że myślę, że ona ma dużą szansę, żeby zrobić karierę jako modelka i też światowa modelka. Ale zobaczymy, to nie, wiesz, to nie od nas zależy, my ich szykujemy, a co jest dalej, no to w ich rękach.
Pewnie. E, Jak już zobaczymy odcinki Top Model dwunastej edycji, to myślę, może ktoś zgadnie z naszych czytelników, kogo miałaś na myśli.
Dobrze.
Zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy.
A powiedz mi, jak godzisz e, pracę, intensywną pracę na planie z byciem mamą?
E, wiesz co, muszę to godzić, nie ma innego wyjścia, wiesz, kocham to, co robię, tylko też właśnie wybieram projekty, które naprawdę ja lubię i mnie kręcą i wiem, że to dla mnie spełni, jak to się mówi, moją pasję, szczęście, no i próbuję jak najbardziej ją brać ze sobą, kiedy mogę, no i wiesz, każda mama pracuje, większość mam pracuje i nie widzę siebie jako mama, co siedzi w domu tylko z dzieckiem i nie robi swojego i można i trzeba to powiązać.
Mhm. A czy twoja córeczka jest też już tak powoli zafascynowana tym światem mody? Widzisz, że jej się to podoba?
Znaczy, może nie świat mody, ale myślę, że zdjęcia, śpiewanie, bardziej takie, wiesz, tam coś się kręci, ale do końca jeszcze jest za mała. Myślę, że nie wie do końca nad tym, Na czym to polega, ale jak ktoś przychodzi do mnie zrobić sobie selfie, to ona od razu jest obok mnie i ona też musi mieć zrobione zdjęcie, że to jest e, słodkie i już w taki w rytm wpadła, że musi być z nią selfie zrobione, nie może być bez niej.
Mhm. A myślisz, że twoja córeczka może być modelką w przyszłości?
Wiesz co, obojętnie co będzie chciała robić w życiu, będę ją wspierać, że czy będzie modelką, czy będzie chciała być aktorką, czy lekarzem, czy adwokatem, to już od niej zależy.
Mhm.
Nie będę ją pchała w jedną, w, w kierunek mój, bo wiesz, to bym zrobiła jej krzywdę tak naprawdę. Jak zobaczy, że coś, e, wiesz, chce zrobić, to wszystko może próbować.
Mhm, jak najbardziej dajesz jej takie możliwości wyboru, prawda?
Tak, tak, tak.
Bez żadnej presji. A powiedz mi, bo słyszałam, że twoja córeczka chodzi do przedszkola. Jak ona dogaduje się z rówieśnikami?
Z kim?
Z rówieśnikami, czyli z dziećmi, dziećmi innymi, w jej wieku.
O, okej. Wiesz co, ona kocha dzieci. Większość ona lubi starsze dzieci, bo wiesz, ona też jest bardzo inteligentna, mądra dziewczyna. E, kocha dzieci, tylko do końca nie kocha przedszkole. Są momenty, dni, co nie chce iść do szkoły, bo ona jest taka, że nie lubi, jak ktoś jej mówi chyba, co robić. I wiesz, w szkole masz rules, reguły i myślę, że do końca to jej nie pasuje jeszcze.
Mhm.
Wiesz, zabawa uwielbia, ale do końca codziennie nie chodzi, nie chce chodzić jeszcze do przedszkola, to na siłę ją nie daje do przedszkola, bo wiadomo, będzie miała swój moment, gdzie zacznie już szkołę taką, gdzie będzie musiała chodzić, to nie chcę, żeby teraz już musiała chodzić, jak nie musi chodzić.
Mhm. Mhm. Tak, oczywiście. Jak będzie ten obowiązek, trzeba będzie go spełniać. A powiedz mi, jak sobie twoja córeczka radzi z językiem polskim?
Super, wszystko rozumie, mówi dużo po polsku, zdaniami już, jak czegoś nie rozumie po polsku, czy nie wie, jak powiedzieć coś po polsku, to się pyta.
Mhm. Mhm. A ma takie angielskie wstawki, tak jak ty czasami, że mówisz właśnie dłuższą wypowiedź po polsku i czasami coś się zdarzy z języka angielskiego zapożyczyć.
Tak, często właśnie miesza, tak, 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 jest bardzo słodkie, ale miesza bardzo dużo.
Tak? O kurczę. Bym bardzo chciała kiedyś zrobić wywiad z tobą i z twoją córką, żeby dwie.
Dobrze, no to może przyjdzie taki moment, why not? <laughs>
E, Jeszcze, Asiu, mam e, pytanie a propos jednej z uczestniczek e, Top Model, która odpadła na etapie bootcampu. Mianowicie mówię o Blance.
A, tak.
Blanka teraz rozwija karierę muzyczną.
Mhm.
Co o tym sądzisz i czy spodziewałaś się, że właśnie z osoby, która nie przeszła do półfinału czy do finału, wyrośnie taka gwiazda?
Mhm. Wiesz co, ja w ogóle nie pamiętam, że ona coś w muzyce robiła. Jak wyszła jej piosenka, to super mi się podobała. Asia śpiewa tą piosenkę, zna słowa wszystkie. Często jak jedziemy gdzieś, to w radio, znaczy w, w, w aucie każe mi puszczać piosenkę Blanki. I myślę, że fajnie, bardzo się cieszę, że zrobiła dziewczyna karierę i, i to widać, że to jest jej pasja, że kocha to robić i wiesz, nie musi wygrać programu, żeby coś robić. Jest jakaś fajna piosenka, ma talent i, i robi robotę, że to też pokazuje, że jak ktoś chce coś zrobić, to tak naprawdę program Pomaga, ale do końca nie jest potrzebny, jak ktoś ma tą pasję i tą, to coś w sobie i chcą zrobić, że się nie poddają, bo tak odpadła z naszego programu, mogła się poddać, nie poddała się i robiła swoje.
Mhm. No fajnie, że właśnie tak znalazła tę pewność siebie po prostu, bo to jest bardzo ważne.
Tak, tak.
Co jest najważniejsze w ogóle, żeby utrzymać popularność po tym programie? Wiadomo, że wygrana to jedno, ale co zrobić, żeby nie zaprzepaścić tego, co uczestnik e, nauczył się w programie?
Mhm. Wiesz co, ciężkie to jest pytanie, bo od każdego zależy, jak oni to będą prowadzić. Wiesz, social media są bardzo ważne, no chodzenie na castingi, bo wiesz, nie będę mówić kto, ale są niektórzy kandy-, znaczy uczestnicy z innych e, sezonów, co chcą być gwiazdami.
Mhm, po prostu nie modelami, tylko gwiazdami.
Nie chcą, tak, nie chcą pracować, tylko chcą być gwiazdami. I no niestety na tym nie polega. Musisz ciężko popracować, żeby do, zostać gwiazdą. E, uczestnicy, co są w naszym programie, to nie są gwiazdami, tylko są uczestnicy, którzy mają fanów, ale żeby być gwiazdą, to naprawdę muszą pokazać i ciężko na tym pracować i żeby trzymać ten etap tej publicznej miłości do, do nich. I to wiesz, musisz chodzić na castingi, musisz, ludzie muszą cię lubić, musisz dobrze robić sesje zdjęciowe, że to jest kontynuacja, że nie zrobiłaś nasz program i nagle jesteś gwiazda i wszyscy będą cię, wiesz, do ciebie tak robić, że, że tak nie jest.
I tyle, i koniec. Mhm.
I wiesz, no nieraz mamy takich uczestników, gdzie niestety w drugą stronę idą, gdzie stracą na tym, bo zapomną ludzie o nim i o nich i nic nie zrobią dalej.
A karierę, które, z którego uczestnika Top Model śledzisz ta, z taką przyjemnością? Bo na pewno widzisz poczynania różnych tam modeli czy modelek. Na przykład to ci tak na, wiesz, pierwsza myśl.
Znaczy, wiesz co, nie, nie, nie powiem, że na przykład śledzę, gdzie oglądam programy, co one robią, ale jestem bardzo dumna z El Dursi, z Pisarek, z Gilon. Jacob Koster też bardzo fajnie sobie daje radę i myślę, że wiesz, robią to, co lubią, widać do, tą energię, że dają wszystko ze siebie, no i robią to, co wiesz, wykorzystali ten moment w programie.